Zgubiony na odludziu bez sprzętu? Nie panikuj. Czy utknąłeś bez zapałek, potrzebujesz czystej wody, czy po prostu zapomniałeś podstawowego ekwipunku kempingowego, codzienne przedmioty mogą uratować Ci życie. Te sprytne sztuczki survivalowe zmienią zwykłe rzeczy w niezbędne narzędzia. Bez dalszego przedłużania, zaczynajmy. Weź opakowanie po gumie z folią i wytnij wąski pasek. Dotknij folią jednocześnie obu biegunów baterii, dodatniego i ujemnego. Rozgrzeje się i zapali watę nasączoną alkoholem. Weź zapałkę i zrób kilka nacięć u podstawy główki. Nastroszyć drewno, tworząc pierzastą strukturę. Zwykła zapałka gaśnie szybko i nie może rozpalić ognia. Przygotowana zapałka z nastroszonym drewnem zapala się jasno i utrzymuje płomień. Użyj jej do rozpalenia ognia. Zapal świecę i poczekaj, aż wosk stanie się płynny. Zanurz główki zapałek w roztopionym wosku. Te zapałki nie boją się wody. Zapalają się łatwo nawet po całkowitym zamoczeniu. Nalej wody do spodka. Zapal zapałkę, poczekaj, aż spłonie w połowie i ostrożnie połóż ją na wodzie. Zapałka obróci się i wskaże kierunek. Niespalony koniec wskazuje północ, spalony koniec wskazuje południe. Domowy kompas jest gotowy. Odetnij górną część plastikowej butelki. Zrób dziurkę w nakrętce i włóż patyczek higieniczny lub szmatę do szyjki. Wlej brudną wodę do samodzielnie zrobionego lejka. Wata odfiltruje zanieczyszczenia i otrzymasz czystą wodę.
Przymocuj butelkę bez dna do drzewa szyjką w dół i nalej do niej wody. Odkręć nakrętkę i umyj ręce. Polowa umywalka jest gotowa. Weź kawałek rurki termokurczliwej i zaklej jeden koniec zapalniczką. Nasącz watę alkoholem, włóż ją do rurki i zaklej drugi koniec. Kompaktowa podpałka jest gotowa. Na wycieczce odetnij kawałek, wyjmij nasączoną watę i szybko rozpal ogień. Dokładnie nasącz waciki płynem łatwopalnym, W D czterdzieści lub innym sprayem. Umieść je w plastikowym jajku Kinder Niespodzianka. Szczelne opakowanie ochroni podpałkę przed wilgocią. Wyjmij wacik i natychmiast rozpal ogień. Weź aluminiową puszkę i usuń górę. Wytnij otwór z boku i wygnij część metalu do środka, tworząc podstawkę. Połóż tabletkę suchego paliwa na podstawce wewnątrz puszki i zapal. Kompaktowy palnik jest gotowy. Zagotuj wodę lub ogrzej ręce na mrozie. Połóż naręcze gałęzi na linie i zwiąż tym węzłem. Pewnie trzyma drewno na opał i łatwo się rozwiązuje, gdy trzeba. Jeśli lina zaczyna się rwać, zawiąż węzeł zatrzymujący. Ograniczy on rozdarcie i zapobiegnie dalszemu rwaniu liny.
Inna metoda. Zrób dwie pętle i przewleć przez nierozdarty fragment. Otrzymasz taki sam niezawodny węzeł zatrzymujący. Jeśli zgubisz się na nieznanym terenie, nie panikuj. Otwórz aplikację Kompas na telefonie. Pomoże Ci się zorientować i znaleźć właściwy kierunek do wody lub wyjście z lasu. Weź plastikową butelkę i odkręć nakrętkę. Odetnij górną część i zrób małe nacięcie w dnie. Wytnij trójkątny otwór w nakrętce. Włóż nóż do nakrętki w poprzek trójkąta i zabezpiecz. Przewleć brzeg butelki przez szczelinę i pociągnij. Butelka rozplecie się w długą, mocną linę. Użyj tej liny do wiązania rzeczy na wycieczce. Wytrzymały materiał zawsze się przyda. Narysuj kontur łyżki na plastikowej butelce. Wytnij łyżkę wzdłuż konturu.
Opal brzegi zapalniczką, żeby stały się gładkie i bezpieczne. Prowizoryczne łyżki są gotowe. Pokrój arbuza i zjedz go w towarzystwie. Wytnij z plastikowej butelki dwa pierścienie połączone mostkiem. Wygnij element, a otrzymasz prowizoryczny kubek z rączką. Ułóż cztery warstwy folii jedną na drugiej. Połóż aluminiową puszkę z napojem i zawiń ciasno folią. Ostrożnie złóż brzegi u góry. Wyjmij puszkę, a jednorazowy kubek z folii jest gotowy. Mokre zapałki są bezużyteczne i się nie zapalą. Odetnij dwie szyjki butelek z plastikowych butelek wraz z nakrętkami. Nałóż klej na jedną część i połącz szyjki razem. Wytnij tarkę z pudełka zapałek i przyklej ją do wewnętrznej strony nakrętki. Włóż zapałki do pojemnika i zakręć nakrętkę. Szczelny pojemnik ochroni zapałki przed wodą. Tarka jest zawsze pod ręką. Zapalaj bezpośrednio na nakrętce. Włóż zapałki i tarkę z pudełka do balonu.
Zawiąż balon, całkowicie ochroni zapałki przed wodą. Na wycieczce po prostu przeciąć balon i wyjąć suche zapałki gotowe do użycia. Spakuj zapalniczkę według tej samej zasady. Balon ochroni krzemień przed wilgocią. Wytnij otwór w aluminiowej puszce. Zabezpiecz gumką przycisk wygazu na zapalniczce i przymocuj ją do spodu puszki. Zapal gaz, otrzymasz prowizoryczny palnik do gotowania. Zachowaj środki ostrożności, to jest łatwopalne. Weź tekturową tubę od ręczników papierowych i spłaszcz ją. Włóż nóż do środka i zabezpiecz gumką. Bezpieczna pochwa na nóż jest gotowa. Przechowuj w plecaku bez ryzyka skaleczenia. Znajdź dwa patyki z rozwidleniem i jeden długi kij. Wetknij rozwidlenia w ziemię i połóż kij na górze. Wybierz miąższ arbuza. Przewlecz kij przez skórkę, otrzymasz wiszący garnek. Nalej wody i przykryj drugą połową skórki. Rozpal ogień pod spodem. Woda zagotuje się właśnie w garnku z arbuza. Dodaj makaron instant i ugotuj sobie lunch w warunkach obozowych.